Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Witam Was z Czech. Jestem w miejscowości Rokytnice nad Jizerou, jakoś tak to się nazywa. Jak widzicie, o, mieszkamy w tym apartamencie. Przyjechałam tutaj z Asią. Jest to nasz ostatni dzisiaj dzień zjeżdżania na nartach. Jesteśmy tutaj od poniedziałku, dzisiaj jest czwartek. Jutro wracamy do Łodzi. No i pomyślałam, że właśnie nagram filmik i pokażę, jak ta nasza podróż wygląda. A oto <laughs> jest Asia. Właśnie ruszamy razem dzisiaj w nasz trzeci dzień śmigania na nartach. Mamy instruktorkę umówioną za godzinę, więc teraz idziemy na taki pierwszy zjazd rozgrzewkowy. No i potem będziemy mieć lekcję. No i co? Zabieramy Was w nasz dzień. Tutaj przy apartamentach mamy parking. Każdy pokój ma wydzielone właśnie miejsce parkingowe. My tutaj też tak w lesie mamy ustawione te auto. Jak widzicie, mroźno jest, chyba jakieś minus 10 na pewno. No i idziemy odmrozić auto i ruszamy na stok. Tutaj jeszcze pokażę Wam, jak wygląda ten budynek, w którym mieszkamy. Nie nagrałam jeszcze naszego apartamentu, ale może pod koniec, jak jutro będziemy wyjeżdżały, nagram, jak wygląda nasz przytulny pokój. Mamy tak troszeczkę tylko zmrożoną szybę. Asia ma tutaj patent właśnie, żeby odmrozić szybę natychmiast. No właśnie, nie korzystam z czegoś takiego, ale muszę też coś takiego sobie zrobić, zakupić, bo bardzo często mam te szyby niestety zmrożone ostatnio, mimo że na Litwie tej zimy ostatnio nie było. Tak się cieszę, że przyjechałam w zimę, bo w tym roku na Litwie tej zimy takiej normalnej nie było. Może ona się pojawiła tydzień przed moim przyjazdem tutaj i podobno teraz jest dużo śniegu, ale grudzień, styczeń to były takie wiosenne, że nawet przebiśniegi zakwitły u mnie pod budynkiem, gdzie mieszkam, <laughs> więc no, taka zima, nie zima. Podobno teraz jest mroźno, jest śnieg, więc bardzo fajnie. Wrócę znowu do zimy. No i co? Jedziemy i bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Jesteśmy już na parkingu, parkujemy tutaj przy samym wyciągu. Wyciąg nie wiem, czy widać, ale już działa od 8:30. Całodniowy parking tutaj kosztuje 200 koron. Narty mam wypożyczone za 1200 koron na 3 dni, bo nie chciało mi się narty i kijków sobie z Litwy wieźć, bo mam narty, ale takie krótkie, karwingowe. Chciałam bardziej takie stabilne, długie.
Więc wypożyczyłam. No i co? Ruszamy na naszą pierwszą jazdę. Teraz zakładanie butów, nartki i idziemy. Teraz najprzyjemniejsza część <laughs> narciarstwa. O, wciskanie nóg <laughs> do butów. Dobra, zabieram się za kolejnego. Kolejna ciężka sprawa. Donieść swoje narty do stoku. Proszę, Rokytnice nad Jizerou. No i to są nasze stoki. No i co? Rozgrzewka zrobiona. Idziemy na stok. Zobaczcie, ludzi prawie nie ma, ale tak naprawdę od 3 dni tutaj zjeżdżamy. Naprawdę nie jest tłoczno, co bardzo nam się podoba. Stoki są zarąbiste, pięknie przygotowane. Nie ma tych dużych mułt, jak to się mówi, więc cały dzień można spokojnie jeździć. No i co? Ruszamy na nasze jazdy.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
Jesteśmy tutaj na samej górze, przyjechałyśmy tutaj drugim wyciągiem. Jest to Łysa Góra, najwyższy <laughs> szczyt tutaj w Rokytnicach. Przepiękny jest tutaj widok. Pogodę mamy cudowną, trochę wieje, więc będziemy teraz jechały na sam dół już na naszą lekcję. Nagrałam trochę tutaj wczoraj, to teraz Wam pokażę, jak tutaj było, bo było jeszcze piękniej, bo ten las był cały ośnieżony i bardzo bym chciała pokazać Wam, jak to wygląda. Proszę bardzo. Gotowe do śmigania. Jedziemy!
How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder.
Ooh, I wonder.
Cała godzina jazdy, a tak czuję nogi. Jak wspominałam, to nasz trzeci dzień jazd na nartach i po prostu nogi już nie wytrzymują. Wczoraj o godzinie 2 po prostu już tak bolały mnie nogi, że już miałam dosyć, więc dużo godzin jeździłyśmy. No i dzisiaj trzeci dzień, zaraz, zaraz nasza instruktorka też tak normalnie nas przewiezie, bo mamy z nią godzinę 40 minut. Bardzo fajna. Ma na imię Maja, bardzo ją polecamy. Koszt takiej lekcji, czyli godzina 40 minut, mamy instruktorkę na dwie, każda z nas zapłaci 1500 koron czeskich, to więc prawie 2 godziny jazdy. No i co, mam nadzieję, że damy radę. Bardzo nam się podoba śmigać. Tak się cieszę, że wracam znowu do nart, tyle lat nie jeździłam. Ale tak jakby znowu mam to uczucie lotu po prostu. Coraz szybciej jedziemy, coraz pewniej jeździmy, więc mega fajnie. Teraz mamy jeszcze 15 minut, więc jakaś taka szybka herbatka. No i lecimy dalej.
Balancing on a weary line. Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. But how long can I keep up the pace? To fool myself, I don't need grace. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness surround me and I don't know why it's so hard to let go. Why it's so hard to let go. I know I'll meet you down the line.
No, jesteśmy po zjeździe. Pojeżdżone normalnie.
Tak, zadowolone, ale szczęśliwe i zmęczone.
Kolanka się czują. Mięśnie popracowały. No i idziemy teraz na obiad. Mamy go zarezerwowany
Tak, w restauracji Kaminek.
kaminek. Właśnie tutaj odwrócę kamerę, pokażę.
Kaminek. Mhm.
Podobno to jest jedna z najsmaczniejszych chyba, nie?
Tak, została nam polecona, że mają bardzo dobre jedzenie, więc idziemy za rekomendacją. No i damy znać.
Dam znać, czy nam smakowało, ale już widzimy, że tam jest naprawdę pełno, dużo ludzi. Więc co, idziemy teraz coś zjeść, naładować baterię, żeby po południu jeszcze trochę pojeździć.
Nobody knows me like you do. You just read my mind. Nobody gets me except for you, like we're intertwined. Seasons come and go. Universe will change, but I'll feel the same. Thought that you should know.
No i koniec śmigania, sprzęt oddany. Idziemy teraz do domu zmienić ubranie i pójdziemy na taki spacer, zwiedzić troszeczkę tutaj okolice. Mamy polecajkę od naszej instruktorki, jakiś taki piękny punkt widokowy i chcemy się tam wybrać na zachód słońca, więc co? Zabierzemy Was razem. Taki oto widoczek na Rokytnicę. Spacerujemy sobie tutaj uliczkami.
How come the stars come to shine when it's dark from so far away?
Zobaczcie, jakie fajne małe domki.
Show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
Jesteśmy w miejscu docelowym. Mamy jeszcze pół kilometra na górę
Straż albo strażnik.
Strażnik albo strażnik, coś takiego. Podobno taki przepiękny punkt widokowy, z którego widać wszystkie Rokytnice nad Jizerou, <laughs> czy jak się one nazywają. No i zachód słońca można tam obserwować. Mam za sobą drona, więc odpalimy, mam nadzieję. Więc co to pół kilometra to nie wiem, 10 minut drogi i jesteśmy na miejscu. Tak, tam właśnie u góry są nasze stoki, żeśmy tam zjeżdżały dzisiaj. A tutaj cała panorama. Wyobrażam sobie, że z góry będzie jeszcze ładniej. No ale jak już przechodzimy obok, muszę wam to pokazać.
Roześmiane, rozczochrane.
<laughs> No, trzeba przecież nagrać, jak chodzimy tutaj. Tak sobie idziemy tutaj polami i kolejny był znak, że kolejny pół kilometra. <laughs> Więc no, taki niespodziewany kilometr wyszedł. Ale myślę, że to już za chwileczkę się otworzy ta panorama i zdążymy na zachód słońca. Idziemy drogą na przełaj. Uff, takie skały. Nie wiem, czy dobry kierunek wybrałam.
Ale jest tutaj wydeptana taka ścieżka. Fuh. Takie cardio normalnie. Uff. Aż zadyszka łapie. Zobaczcie, sarenki. Wow, jakie malusie. Zobaczcie. No, tego się na pewno nie spodziewałam. Trzy sarenki. Jesteśmy prawie u celu. Tam przede mną jest taras widokowy. Jejciu. No, takie małe opóźnienie z tym zachodem słońca, no ale może chociaż dron złapie jeszcze słoneczko. No, nie spodziewałam się, że to będzie taki duży kawałek. Wydawało się tylko 500 metrów, a było 500 metrów, 500 metrów i teraz jeszcze plus 600 metrów. Chyba jakiś czeski żart <laughs> z tym dystansem tutaj. No ale zaraz już będziemy na miejscu. Tutaj już widać tarasy, jest tutaj ich kilka. Nie mam pojęcia, na który <laughs> trzeba tutaj wejść, żeby widok był najładniejszy. Uff, może na ten najwyższy. Taki oto tarasik widokowy. Wysoko tutaj. Uff. To są Rokytnice. A słońce jest z tamtej strony. I nie widać go. <laughs> Chyba tarasu tam nie ma w tamtą stronę. Właśnie się dowiedziałam, że jest ładniejszy taras. Nie na te tarasy przyszłyśmy. Oh my gosh, trzeba jakoś przez ten śnieg tutaj przebrnąć. Nareszcie jesteśmy obok tego tarasu, na który tak naprawdę chciałyśmy się dostać. Uff. Został ostatni krok, żeby tylko wejść tam na górę i chyba tam jeszcze słońce będzie. Oby. Uff. Uff. Cóż to za widok. Jeju. A tutaj jeszcze można wejść wyżej. Zobaczcie, tutaj są takie schodki, na których można usiąść. Uff. I podziwiać ten widok. Wow. Wiecie, nie mam po co tutaj puszczać drona, bo i tak widok jest bardzo ładny. Jesteśmy bardzo wysoko. Tutaj takie o skały.
Oj, i słoneczko już prawie zaszło. Ale tak się cieszę, że zdążyłyśmy. Powiem, że trochę biegu było tutaj <laughs> przez śnieg, nawet trochę głęboki. No i tutaj z tym pięknym zachodem słońca kończymy nasz filmik. Chciałyśmy tylko podsumować ten nasz wyjazd udany.
Bardzo udany.
I tak naprawdę wystarczyło tym razem te 3 dni jazdy na nartach. Ja akurat po bardzo długiej przerwy, bo nie pamiętam, 7-8 lat. Ty, Asia?
No ja tak sezon w sezon, ale tak po jednym razie, więc tyle co można powiedzieć, co roku zawsze się uczyłam od nowa jazdy na nartach.
No, ja musiałam przypomnieć, bo tak mi się wydawało, może ta jazda na nartach jest jak z rowerem. Jak już się raz nauczy, to potem już po prostu jazda i wszystko. No, nie było tak w ogóle. Ja miałam wrażenie, że ja pierwszy raz stoję na nartach. W ogóle jakieś głupie błędy i ciało w ogóle się nie słuchało. Dopiero na drugi dzień trochę coś tam już zaczęłam sobie przypominać. No i fajnie, fajnie, żeśmy wzięły tą instruktorkę.
Tak, progresowałyśmy, że tak powiem.
Codziennie, codziennie.
Tak, po każdych zajęciach same to czułyśmy, widziałyśmy, więc polecamy, jeśli ktoś chce się podjąć nauki jazdy na nartach, to zainwestować naprawdę kilka dobrych godzin i dni z instruktorem i naprawdę będą te pieniądze warte.
Tak, i tutaj w Rokytnicach, no to jeździłyśmy z Mają i Maja jest the best, bo jak zrozumiałam, ona profesjonalna jest narciarka w jeździe slalomem czy coś takiego, nie?
Tak, tak. Tak, ale ogólnie też mówiła nam, że od drugiego roku życia już zaczynała jazdę na nartach, więc ona w nartach porusza się jak w drugich butach albo w przedłużeniu swoich nóg po prostu.
Jeździ na nartach.
Mogłaby skakać, biegać, tańczyć, wszystko.
Właśnie. I nam właśnie pokazała na koniec, jak możemy się nauczyć tej jazdy na nartach, właśnie jak ona jeździ.
No.
No to mamy taką nadzieję powtórzyć naszą przygodę za rok, za dwa, nie wiem, jak nam wyjdzie, ale zdecydowanie chcę wrócić do nart.
Kiedyś.
No i co? Wyjazd udany, jesteśmy zadowolone. Jutro ruszamy do Łodzi, jeszcze spędzę jeden dzień w Łodzi. Jutro czeka nas spa, baseny, tak, baseny, sauna, żeby trochę te mięśnie odpoczęły.
Tak, no jakaś regeneracja, jakaś regeneracja.
No i co? Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, tak, <laughs> i o komentarzach.
I subskrypcjach. <laughs>
Dziękuję, Asia. I widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!
How come the stars come to shine when it's dark from so far away? Show us where we
No i tak na zakończenie zrobię room tour naszego pokoju. Zobaczcie, tutaj mieliśmy taką ogromną szafę. Proszę bardzo. Tutaj łazienka, no zwykła, ale wszystko co potrzeba było w niej. Tutaj taki nieduży salonik z kuchnią, ale też wszystko wyposażone. Bardzo ładne talerze na przykład. No bardzo byłyśmy zadowolone. Tutaj taka nieduża kanapa. I oto stół. No i najważniejsze chyba widok zza okna. Mamy tutaj ciszę, spokój, las. Tam płynie strumyk. I zobaczcie, jaka jest pogoda. 3 dni było słońce, błękitne niebo, a dzisiaj, kiedy wyjeżdżamy, jest taka pogoda. No i na piętrze, tutaj na piętrze jest sypialnia, zaraz też ją pokażę. A sypialnia taka zwykła, są takie dwa ogromne podwójne łóżka z takim małym oknem. No i tyle.